Cześć, jestem Piotrek, jestem ambasadorem GO Sport. Ile ten rower ma biegów? To jest chyba najczęstsze pytanie w sklepach, w serwisach rowerowych. Ale ile z nich tak naprawdę można używać? Zobaczcie. Rowery szosowe zawodowców przeważnie mają dwa przełożenia z przodu do jedenastu z tyłu. W rowerach górskich możemy spotkać od jednej do trzech zębatek z przodu i z tyłu od siedmiu do dwunastu nawet. Tylko ilu z nich tak naprawdę możemy używać? Ogranicza nam to tak zwany przekos łańcucha. Łańcuch pracuje najlepiej, kiedy jest ustawiony w linii prostej. Ustawienie łańcucha na dużej zębatce z przodu i na dużej z tyłu lub na odwrót powoduje straszny hałas i dużo szybsze zużycie napędu. Jak dobrać przełożenie w takim razie? Kiedy mamy z przodu na dużej zębatce, korzystajmy z dolnego zakresu kasety. Jeżeli z przodu mamy na małej zębatce, korzystajmy z górnej części kasety. Jak zmieniać biegi? Ważne, żeby podczas zmiany biegów zredukować nacisk na pedały, ponieważ większa siła spowoduje nam na przykład zerwanie łańcucha bądź uszkodzenie przerzutki. Warto przewidzieć, jakie przełożenie będzie nam potrzebne za chwilę. Unikniemy wtedy nerwowej zmiany biegów, gdy nie będziemy mieli już siły, by mocniej naciskać na pedały. Przed podjazdem wybierz odpowiednio miękkie przełożenie, aby podjeżdżać z odpowiednio wysoką kadencją i bez wstawania z siodełka. Natomiast na zjazd zrzuć kilka przełożeń w dół, żeby dać pewne podparcie swoim stopom. Obejrzyjcie też filmik o poprawnej technice pedałowania i zasubskrybujcie ten kanał. Do zobaczenia!